Ostatni wzrost napięcia związany z incydentem na Krymie i e, ogólna sytuacja w Donbasie przypomniała nam o tym, że tak zwana kwestia ukraińska daleka jest jeszcze od rozwiązania. Od czasu przewrotu w Kijowie minęły już ponad dwa lata, a końca konfliktu nie widać. Przypomnę, że jako Myśl Polska braliśmy udział w wydaniu książki Stepan Bandera w Kijowie, gdzie nakreśliliśmy pewne kwestie, które związane były z rozwojem sytuacji na Ukrainie już wtedy. Gdybyśmy dzisiaj sięgnęli do tej publicystyki, okazało się, że to jednak my mieliśmy rację, a nie nasi adwersarze. W przypadku Ukrainy polityka polska postępuje tak, jakby sytuacja przypominała tą z lutego czy z marca dwa tysiące czternastego roku. Tymczasem dzisiejsza sytuacja na Ukrainie i wokół nie jest daleko gorsza od tej, niż niektórzy w Polsce sądzili. Tutaj bym dla ilustracji tego, tej opinii przypomniał ostatnią wypowiedź nuncjusza apostolskiego w Kijowie, który powiedział jasno na falach Radia Watykan, że Ukraina przegrała na wszystkich frontach. Wiedzą o tym wszyscy, zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych. Wiedzą o tym również obserwatorzy zajmujący się sprawami ukraińskimi, jednak głośno nikt nie chce tego powiedzieć, ponieważ polityka zachodnia zaangażowała zbyt wiele środków i politycznych, i finansowych, i propagandowych, żeby tak szybko wycofać się z popierania polityki na odcinku ukraińskim. Mamy więc sytuację patową. Zachód, który niewątpliwie wciągnął Ukrainę w tą politykę, obiecując jej bądź e, łudząc poparciem, w tej chwili nie wie, jak z tej polityki się wycofać. Rosja ze swej strony, która osiągnęła bardzo dużo, to znaczy uzyskała Krym, kontrolę nad wschodnią Ukrainą, ale która nigdy nie miała zamiaru zajmować całej Ukrainy, o czym błędnie i fałszywie u nas cały czas e, się głosi, też chciałaby zamknąć tą sprawę i stąd też wyraźny nacisk Putina na to, żeby Ukraina zrealizowała swoje zobowiązania, które podjęto na tak zwanej konferencji mińskiej, z której notabene, co trzeba zawsze przypominać, Polska została wyeliminowana w wyniku interwencji amerykańskiej. Ukraina przez te dwa lata nie potrafiła wypełnić prawie żadnego zobowiązania tak zwanych porozumień mińskich. Przede wszystkim nie zmieniła konstytucji w kierunku decentralizacji. Sprawa ta jest kluczowa dla dalszego losu Donbasu i innych rejonów Ukrainy, które żądają takiej autonomii. I jak się wydaje, układ wewnętrzny ukraiński, polityczny w tej chwili wyklucza przeforsowanie takiej, takiej inicjatywy. Wie o tym prezydent Poroszenka, który mimo że jest prezydentem, nie ma jednak pełni władzy. Jak to w związku z tym może przebiegać dalej? Trudno powiedzieć. Na pewno sytuacja jest niewygodna dla wszystkich graczy, którzy wokół Ukrainy prowadzą swoje interesy, a więc zarówno dla Stanów Zjednoczonych, jak i dla Rosji, jak i również dla Europy Zachodniej, która znalazła się w kłopotach o wiele większych niż to sądzono jeszcze dwa trzy lata temu. Na tym tle niestety polityka polska wykazuje najmniej zrozumienia sytuacji i reakcji na zmieniającą się sytuację. Jak słusznie w ostatnim swoim wywiadzie dla naszego dziennika powiedział doktor Andrzej Zapałowski, najbardziej radykalną antyrosyjską politykę na tle oczywiście sprawy ukraińskiej prowadzą dwa państwa, to znaczy Polska i Litwa. No, znalezienie się w takim towarzystwie nie jest rzeczą chwalebną. W tej chwili Polska poprzez symboliczny akt zerwania czy zamrożenia małego ruchu granicznego z Federacją Rosyjską dodała do tej kolekcji swoich działań, które mają na celu izolowanie się Polski od Rosji, ale również i wspieranie ukraińskiego partnera, znalazła się w ślepym zaułku. Polityka polska popełniła szereg błędów na odcinku ukraińskim, ale to, co ważne i chyba to, tego się nikt nie spodziewał dwa trzy lata temu, polityka ta nie cieszy się poparciem większości opinii publicznej w Polsce. Jest więc zawieszona niejako w próżni, zarówno ze względu na zaszłości historyczne związane ze zbrodniami U P A, ludobójstwa na Wołyniu, co mogliśmy obserwować niedawno, kiedy to rządząca partia była zmuszona w wyniku nacisku opinii publicznej przyjąć taką uchwałę. Ale to nie tylko historia decyduje o tym negatywnym nastawieniu Polaków do bezkrytycznego popierania przez Polskę Ukrainy, ale również pewna kalkulacja współczesna. Polacy nie widzą korzyści, które Polska wyciąga z realizacji tej polityki, mimo że media państwowe i media partyjne przekonują nas nieomal codziennie o zasadniczym celu tej polityki, to znaczy, że bez wolnej Ukrainy, czy istnienie Ukrainy jest gwarancją naszej niepodległości, co oczywiście jest całkowitą nieprawdą. Jeżeli miałbym przewidywać, co się stanie w najbliższych tygodniach, najprawdopodobniej dojdzie jednak do nacisku na władze ukraińskie, żeby zrealizowały postanowienia Mińsk dwa. Problem tylko w tym, że żadna władza ukraińska, żaden polityk nie jest w stanie tego zrobić. W związku z tym pojawiają się również takie spekulacje, że jeżeli zawodzą środki pokojowe, negocjacyjnie, będzie trzeba rozwiązać tą kwestię innymi metodami, że jakaś forma konfliktu czy konfrontacji militarnej jest nieuchronna, czego chyba wszyscy sobie nie życzą. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie przebiegać. Dla nas najważniejsze coś innego. Dla polskiej racji stanu, dla interesów Polski Najlepszym rozwiązaniem jest uregulowanie kwestii ukraińskiej w kierunku normalizacji stosunków Ukrainy z Rosją, zaprzestania polityki konfrontacyjnej, jątrzącej i przede wszystkim wyciągnięciu przez Polskę wniosków z tego, co się stało i zachowanie większej wstrzemięźliwości i dystansu do tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.